Everybody can't do it. It's getting harder and hard. Napisałeś na fejsie pościka? Elegancko. GS-y będziemy bić. Siema Kefu, cześć Gorolu. Elo. Odpaliłem się niechcąco i padłem. Kurde. To ja cię dobiłem też. Sorry. <laughs> Nie no, z takim mieczem to ja mogę sobie go, wiecie gdzie wsadzić. No. Po co mi strzałę? Fuck. Ja na redukcji 2,5 tysiąca kalorii dziennie. Przychodzę do babci na obiad, a ona: Kamil, ty schudłeś. Od kiedy bierzesz sterydy? A ja mówię: babcia, nie biorę sterydów, a od sterydów się puchnie, a nie chudnie. Tak, tak, ja wiem, że się chudnie od sterydów. Mówię, ja pierdolę, Boże, zabij mnie. Naprawdę. Wiecie, dlaczego mnie nie dopuścił ksiądz do bierzmowania? Bo chciałem mieć na trzecie imię święty Alfons. Mówi: Kamil, jakie imię sobie wybierasz na trzecie? Mówię: święty Alfons. A on mówi: co to za imię? Sobie jaja robisz z religii. A ja mówię: no nie, dam sobie jeszcze Emanuel. A ten gościu miał Emanuel i się znaczy ten ksiądz, a nie gościu. Pół roku temu zrobiłem bierzmowanie. Straszna lipa. Chciałem chodzić do jakichś gości, słuchać jakichś rzeczy. I jestem teraz święty Olaf. Zrobiłem sobie Olaf, bo grałem w Lola, a tam jest Olaf i w sumie stwierdziłem, że to bardzo fajne imię. Jaki lew, no. Jestem lwem. Lion. No nie pierdol, że on ucieknie. No kurwa, ludzie! Tyle ludzi i nikt nie pilnował. Ja pierdolę. Naprawdę się to dzieje? Oni na szyldzie są. Kurwa, trzeci leci. Ja pierdolę, no ujebie mnie to. No nie mam skula, no. Na jakiego tomba? Jak ja tu nigdzie nie mogę przejść, stary.
Nie upierdolę go, nie ma szans. No. Dobra. Poddaję się. O kurwa mać! Uuu! Róbcie... Co to było? Ojej, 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 nie, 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 please, nie. Please, no, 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 God, please. No, halo. Facet z brodą, dwie korzyści. O Jezus. <laughs> Mam cię, ukryta kamera. Śmiechu warte. Śmiechu warte, ty, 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 ty kamera, coś tam, coś tam fartem. Weź nakręć, śmiechu warte. Wiesz dlaczego Robin Hood? Bo nie jadł. Hehehe. Wiem. Weź się na łyso pierdol. Ciekawe jakbym wyglądał. Patrzcie, jakie już mam długie włosy w ogóle, pa. Jaka grzywa. Nie widać moich zakol, jak mam taką fryzurę. Mam trochę zakola. Babcia mi powiedziała, że mam zakola. To chyba mam. Wanda, ja to dropłem. Dropłem, Boże, lutłem, tak się mówi, nie? Lutłem, dropłem. Jeden czort, nie będę brzydko mówić. Czort. Ale mam pajączka z tego, bo zrobiłem od razu monta. Jutro startujemy o 16. I gromy, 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 gromy. I gram, póki się nie zesram. Nie no, nawet jak się zesram, to będę musiał grać.
To będzie tak jak ten.
Jak ten. Już jeden był, co się zesrał na live'ie, to będę drugi. To jutro się bawimy, od 16 będzie streamik. I siedzimy aż do pożygu. Dosłownie. Do pożygu. Pożygu. Beda żigą, ale beda grą. Żeby żigać.
Miałem, kurwa. Że się przejebany Trzeba go zajebać będzie.
Hu, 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 let the dogs out.
Nie moja wina. O kurwa, syn jebany.
Tibi, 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 tibi.